Witam w drugim odcinku serii Gry na Grach. W tym odcinku zajrzymy trochę do strefy dziewczęcej, a mianowicie do quizów. No, może tak, żeby było krótko, no, z jakieś 2, 3, 4 quizy może zrobimy. Najpierw Animals in the City. No to ups, włączę dźwięk, przepraszam. To chyba nie jest za bardzo rozbudowująca gra. I na początek taka jakaś prosta, ale no chciałam. No tak na początek właśnie, na dobry początek. Dobrze, zaczynamy quiz. Ja wolę mianowicie, no osobiście, no rano jak jest. Chyba imprezkę. Chyba nie emo. Pirata lub aniołka. No, no nie wiem, może być. Dobra, aniołek. Ja nie lubię jeść, więc w ogóle tu bufet. No, może być tańczenie. Tańczyć też nie lubię, ale to szczegół. Nie lubię plaży. Znaczy lubię plażę, ale bardziej lubię. No, aniołek. Może być. Lubię biegać. Spać nie lubię. Jestem rannym ptaszkiem i to strasznie. Może być to. I kim jest? Jesteśmy roztańczoną małpką. Tyryrym, baryrym, baryrym, tyryrym, pyryrym, tyryrym. No dobrze. A w tym, no tak ogólnie do roztańczenia, to słyszeliście o naszej piosence na Euro 2012? Koko, Koko, Euro Spoko. Świetna jest, co nie? Też mi się podoba. Na polski. Nie będziemy praktykować angielskiego, bo to niektórzy moi widzowie nie znają. Start. Bardziej lubię watę cukrową, oczywiście. Jeździć konno uwielbiam, więc to...
Chyba wolałabym być nauczycielką, swego czasu o tym marzyłam. Chciałabym... Nie, znaczy ogólnie boję się latać samolotami, więc tu bym też miała jakiś problem. A śpiewać to ja kompletnie nie umiem. Jezu, jak ja fałsz... Dobra, to co bierzemy, bo... Dobra, nie, no bo się boję latać samolotami, ale chyba ciekawsze by było jak dla mnie to. Gdyby można było się teleportować, to oczywiście, więc dajemy to. A właściwie... Co? Co mi tam? Wolę perkusję, no oczywiście. No tak jak wszyscy, czyli może nie udzielam się. O, stokrotki bardziej lubię. Czy tam, no stokrotki. O, bardziej lubię. Znaczy nie wiem, o co chodzi zawsze z takimi rysunkami, ale ja podoba mi się dość. Ja nie wiem, co to ma przedstawiać, ale że to są dziewczyny, to biorę dziewczyny. Jak to nie mądrą? Ja sobie wypraszam sobie. Nie no, oni się nie znają. Znowu wchodzimy do quizów, może teraz weźmiemy jakiś inny. Ale nie, naprawdę, żeby od razu nie mądrą, to nie. O, Deli for... Ale dobrze. Jakby co... No, angielski to nie jest moja mocna strona, nie oszukujmy się. Więc proszę nie komentować <laughs> mojej angielszczyzny. Jakim jestem? Start. No, ja wolę pieski, znaczy... A, no, ojeju, drugie. Dobra. Szyba. No. Nie, no, spać to ja nie lubię. Wbrew pozorom naprawdę nie lubię. Chyba wolę to, chociaż bardzo lubię na przykład szyć, no, szydełkować. Uszydełkowałam kiedyś czapeczkę dla mojej koleżanki psa i pamiętam, że tak byłam tym zadowolona. No. <laughs> No dobra, no to... No, ale... I tak chyba bardziej zawsze wolę w coś grać. Wolę komputer, pracować przy komputerze. Co ja wolę? No. Ja wolę, no... To to. Aha, dobra. Tu ze względów odcinkowych dam to.
Wolę rosół. O, lubię kropeczki kolorowo, w ogóle tak bardziej jakoś to wiem. To chodzi do której się przy komputerze chyba. O, jestem energicznym, no to prawda, jestem bardzo energiczna. Derry Fortune Taylor. I chyba już na tym skończymy, bo nie chcę was za bardzo na tym zanudzać tym i skończymy na tym. No, a później zagram w jakąś bardziej chłopięcą grę. Będziemy grać, dobra. Start. No więc tak, tutaj w każdym rzędzie wybierz jeden obrazek, który najlepiej oddaje twój dzisiejszy nastrój. Okej, no to ja dzisiaj byłam bardzo szczęśliwa, bardzo zadowolona, więc to też jest jak naj... Co dzisiaj ja naleśniki dzisiaj pyszne bardzo jadłam. No i ogólnie może być zielony. No, nie myślcie sobie, że lubię ten najbardziej kolor, ale tak jakoś otaczał mnie dzisiaj bardzo zielono, bardzo zielono. Chociaż padał deszcz, ale to mniejsza z tym, okej. Ale i tak było zielono. Wybierz przedmiot, który chciałabyś dziś pokazać wróżce. Okej, no to kamyka. Może być kamyka. No to więc tutaj weźmiemy pieniądze, szczęście i sława, no. <laughs> Szczęście ze względu na was, sława też ze względu na was, a pieniądze ze względu na mnie. <laughs> Okej, no to rysujemy teraz. Co my tam porysujemy? Kreski, dobra. Wow. Wow, rysujemy. Dobra. Co ona tam nam wywróży? Jestem bardzo... Talizman Digimini różowy pikselowy piesek. No, będę. Okej, dobra. Potrzebny... Dobra, będą mnie przytulać, to mi pieniądze będą. Więcej będę mieć pieniędzy. No to coś nie halo.
No tutaj potrzeba więc... Tu nie, no ja tego nie rozumiem, ale... No dobra, to może już teraz skończymy. Żegnamy się razem z Digimini, różowym pikselowym pieskiem. Dobra, no to oficjalnie kończę drugi odcinek Gry na Grach, od serii Gry na Grach z pikselowym pieskiem Digimini. No, to cześć, pa.